Wiecie, co to jest? To jest bez subskrypcji. To już jest subskrypcją. Tu nie będę wam spoilerował, co trzeba zrobić.
Straży Miejskiej spoko, dostałam mandat raz ze Straży Miejskiej. Ale zmniejszyli mi mandacik, o dziwo. Tam były mocne negocjacje ogólnie. Startowaliśmy od kwoty siedemset złotych, zeszli na sto złotych.
Co to? A, <laughs> Jezus Maria. To jest zdjęcie z, Nor- zdjęcie z Norwegii, <laughs> jak na rybach byłem. A jeszcze kurde holokarta z tego co widzę. Tak się świeci. Jeszcze oprawione. Fajne.
Przypominam wam tylko tak dla historii, że Remek na pierwszym spotkaniu powiedział mi, zmyślił swoje nazwisko, podał mi jakieś inne, powiedział mi, że ma dwadzieścia osiem lat, że skończył trzy kierunki studiów i że jest dziekanem obwoźnym i aktualnie pasjonuje się szydełkowaniem. Więc ty na niego poleciałaś. No chłopak z pasją, nie? Jeszcze mądry, starszy ode mnie, przystojny, mówię, k***a, ale mi się trafiło.
Oj, chyba wleciało.
Bo to każdy mógł być.
Ty weź ten Szpero został na dole, dobrze.
Ej, elo.
no, Elo.
No i witam. Witam.
Dobra, wiele osób ma problem, nie odpala wam się grid, kur... Informatyk.
Topi. Top jeden najszybszych meczów na świecie.
I teraz moment prawdy. I... O ku... Świeci się!
Policję, pojmany został brat do świata za krat. Cały magazynek wypalę w gacicza. Nie zabijesz więzi, która trwa od lat. Jeden strzał w policję, pojmany został brat do świata za krat. Tempo, jaju paru gości z niewyparzoną gębą.
Bikini stream z Majorki z Karoliną, wakacje, robimy formy i lecimy.
E, o. X nie istnieje, to nie brzmiała. Mam mówić tak, zapisz mi to na czacie. Xayoo, p... legenda polskiego internetu, nie ma nic wspólnego z takimi petami jak Wysocki, Luki czy Młodziutki, ale wróci silniejszy, bo nie bez powodu był topowym twórcą przez lata. Tak mam, tak mam mówić. Zapisałeś mi to?
Janusz mi mył ostatnio włosy, jak byłam na jak szpadel i płakałam w, w wannie, że Janusz, ja nie mogę się umyć, nie daję rady. I jeszcze wcześniej się zżygałam do zlewu, więc musiał to odtykać.
Wojtek, ja nie piję, u nas w domu się nie pije alkoholu w czasie świąt.
Przybliżę do kamerki widzowie, żeby pokazać. Spoko, oby syn. Ja przecież nie ubrałam się jak Przecież ja się nie ubrałam jak Normalnie wygląda to. Dobra, wołam starego, wołam starego, żeby mi powiedział. Tato?
Ty, Robert, Robercik, kurde! Robert Lewandowski i podpis Robercika. <laughs> Jasny gwint. Robercik, trze... I ty, fragment koszu... Nie, to jest fragment piłki. Jasny gwint. To jest fragment piłki.
Księcia z bajki.
A co to, Palmer to jest jakiś zawodnik, czy ty masz na nazwisko Palmer?
Dobra, dawaj, upalę gierę, gromy. I noga światło, bo to straszne.
Światło zgasić? A jak to się robi?
Skok z normalnym... Ja jestem rak! Ja jestem rak! Ja jestem rak, nie bo rak! Ro... Coś...
Cicha noc, święta noc, o Słuszkowie, o twych trzód, biegną świece zadziwieni, za zamięcim nosem pieni, gdzie się spe...